Siemano, Szakal z tej strony. Jestem na mapie Island of the Damned w wersji zero osiem. Jak widzicie, są nowe obiekty. To są takie portale do innego wymiaru, z którego wyłażą przeciwnicy. Paru rozwaliłem, mapa generalnie wyczyszczona, a tu jest taka um, skrzynka z... Trzeba mieć Divine Essence, pojawiło się coś nowego, no i nazbierałem przez te portale, e, przez te portale, e, jak wyłażą ci przeciwnicy, to gdzie ona tu jest? O, tu. dwadzieścia trzeba mieć, mam już dwadzieścia, otwieramy, zobaczymy. Collect Latent Orb of Island of the Damned, kurde. Latent Orb. Kurde, ciekawe. Jest to tutaj? Tak, tutaj jest. Czyli na każdej mapie będzie inna kulka. E, Vessel, czyli pojemnik. E, San, San, Sanctified e, Heresy. <laughs> Crafted by Master Prayers to Veil an item True Form. No ciekawe, ciekawe, co ono będzie dawać. Zobaczymy. No to tyle. Będzie trzeba nowe materiały pokręcić na każdą mapę, bo się pozmieniało <laughs> mocno. Narra, szakalaut.